Podzielę się z Tobą moimi kulinarnymi doświadczeniami i wskazówkami, które pomogą Ci zaoszczędzić czas i czerpać więcej radości z gotowania. Cześć, witam Cię serdecznie w 30. odcinku mojego podcastu Szefa Kuchni. Dzisiaj chciałbym porozmawiać z Tobą o jednym z moich ulubionych narzędzi w kuchni, czyli piekarniku. Tytuł tego odcinka brzmi: Jak wykorzystać piekarnik, aby szybciej zrobić obiad. Wiem, że codzienne gotowanie może być wyzwaniem, zwłaszcza gdy brakuje wszystkim czasu. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Jeśli to zrobisz i klikniesz dzwoneczek, będziesz na bieżąco z moimi kulinarnymi filmami, a także codziennymi shortsami. Każdy dzień to nowa inspiracja w mojej kuchni. Zapraszam również do obserwowania moich mediów społecznościowych. Wpisz foodandtravels.eu i na pewno mnie znajdziesz. Od wielu lat pracuję jako szef kuchni, a piekarnik stał się nieodłącznym elementem mojej kulinarnej podróży. Wielokrotnie w moich poradnikach kulinarnych poruszam temat wykorzystania piekarnika, ponieważ uważam, że to jest cudowne narzędzie i ono pozwala na czerpanie radości z gotowania. Jeśli nie muszę stać przy palnikach i nie smażę przez dłuższy czas jakiegoś mięsa, to jest po prostu super. Wystarczy, że wsadzę kawałek mięsa czy jakieś danie wegetariańskie do piekarnika i to się po prostu robi samo. To jest po prostu cudowne, wiedząc, że obiad sam się robi. Posłuchaj do końca, to opowiem Ci, co przyrządzam w piekarniku. Pamiętam, jak na początku mojej kariery spędzałem godziny przy kuchence, pilnując jej po prostu każdego dnia. Było to męczące, często dosyć frustrujące, zwłaszcza gdy miałem naprawdę wiele potraw do przygotowania jednocześnie w tym samym czasie. Pewnego dnia postanowiłem, że zmienię swoje podejście i zacząłem eksperymentować z tym piekarnikiem, a w zasadzie z piecem takim kucharskim, konwekcyjnym, który jest w restauracji. Potem to wszystko przełożyłem na zwykły piekarnik w moim domu podczas gotowania domowych obiadów. I odkryłem wtedy, jak wiele czasu mogę zaoszczędzić, wykorzystując go praktycznie na co dzień, w takim codziennym gotowaniu. Dzięki używaniu piekarnika zaoszczędzam 50% czasu przygotowania posiłków. Dotyczy to nie tylko gotowania w domu, ale także w restauracji. Kiedy wsadzę na przykład kawałek łososia do pieca, w tym czasie mam wolny palnik i mogę przygotować coś innego. Na przykład wstawiam ryż w garnku oraz, na przykład patelnię z warzywami. No i w 15 minut jestem w stanie tak na luzie przygotować fajny obiad. A to przecież jest niewiele czasu jak na jakieś gotowanie obiadu, na przyrządzenie posiłku. To niesamowite, jak efektywnie można zarządzać czasem w kuchni, mając do dyspozycji takie proste narzędzie jak piekarnik, który jest w zasadzie w każdym domu. <clears throat> Masz okazję jeszcze bardziej rozwinąć się kulinarnie. Zapraszam Cię na profil szefa kuchni foodandtravels.eu na Patronite. Patronite to zaufana i popularna platforma łącząca autorów z patronami. Tam dla patronów udostępniam poradniki gotowania z mnóstwem rozwiniętych materiałów kulinarnych. To solidna dawka przepisów, plików do pobrania, e-booków oraz podcastów o gotowaniu, a także technikach kulinarnych. Dzięki nim nauczysz się bardzo dużo, a także odkryjesz wiele fantastycznych sposobów przyrządzania smacznych potraw. Zainwestuj w swoje umiejętności. Jeśli pracujesz w kuchni lub jesteś pracownikiem gastronomii i chcesz rozwinąć zawodowe skrzydła, pomogę Ci w tym. Przygotowałem mnóstwo wiedzy dotyczącej pracy w kuchni i gastronomii. To bardzo proste. Wystarczy, że zarejestrujesz się, zostaniesz patronem i wesprzesz niewielką kwotą. 10 zł to próg wsparcia z wiedzą kulinarną, a 20 zł to próg wsparcia poszerzony z wiedzą kucharską i gastronomiczną. Otrzymasz dostęp mobilny na smartfonie wszędzie, gdzie jesteś. W drodze do pracy, szkoły, a także podczas jazdy samochodem czy autobusem. Możesz również włączyć podcasty i słuchać w tle podczas codziennych czynności w aplikacji Patronite Audio. Łatwo ją pobierzesz w Google Play lub App Store. Zostając patronem lub patronką, odblokujesz dostęp do podcastów początkujących kucharzy, kursu Jak zostać szefem kuchni, a także wielu innych materiałów audio. To chyba najtańsza i najwygodniejsza forma szkoleniowa dla młodych ludzi sukcesu i rozwijających się kulinarnie. Przejdź na Patronite i dowiedz się więcej na moim profilu autora patronite.pl/foodandtravels-eu. Dołącz do mnie i wspólnie przenieśmy Twoje umiejętności na wyższy poziom. Przygotowałem się tak, że mam w zanadrzu wiele dań z piekarnika i staram się jak najczęściej z nich korzystać. Chciałbym się podzielić kilkoma z nich, abyś miała czy miał jakieś inspiracje na dobry początek. Wystarczy czasem, że wsadzę do piekarnika kawałek zamarynowanego mięsa, no i mam gotowe danie. Dobra, ale zacznijmy od początku. <clears throat> Z jednym z moich ulubionych dań jest pieczony kurczak z warzywami. To proste danie, takie popularne, które nie wymaga wiele pracy. Wystarczy zamarynować kurczaka w ulubionych przyprawach. Ja lubię używać takiej mieszanki ziół, czosnku, a także oliwy z oliwek. Następnie kroję warzywa, ziemniaki, to tak dość cienko, marchewkę, paprykę, cebulę i układam wszystko w brytwannie.
Wsadzam do piekarnika na około godzinę, no i mam w zasadzie gotowe fajne danie. W tym czasie mogę zająć się zupełnie innymi rzeczami, no a obiad praktycznie robi się sam. Prawie wcale w tym nie uczestniczę. Innym daniem, które często przygotowuję tak sam dla siebie, to jest lasagna. No wiem, co myślisz, lasagna to takie pracochłonne danie i dużo roboty przy tym, no ale wykorzystując piekarnik można je przygotować znacznie szybciej. Przygotowuję farsz z mięsa mielonego i sosu pomidorowego. Układam warstwę makaronu, farszu i sera w naczyniu żaroodpornym i wsadzam do piekarnika. Po około 30-40 minutach mamy pyszne, sycące danie, które uwielbia cała rodzina. Piekarnik to również świetne narzędzie do przygotowania dań wegetariańskich. Na przykład pieczone warzywa z fetą i ziołami, no to jest naprawdę prawdziwa uczta dla wegetariańskiego podniebienia. Wystarczy pokroić ulubione warzywa, takie jak bakłażana, cukinię, wszystkie kolory papryki, żeby było kolorowo, oraz czerwoną cebulę. Można je posypać pokruszonym serem feta, polać trochę oliwą, a następnie zapiec. To jest proste, zdrowe i niezwykle smaczne i super szybkie. Często wykorzystuję piekarnik do przygotowania ryb. Pieczony łosoś z cytryną i koperkiem to w zasadzie klasyka, która zawsze się sprawdza, ponieważ taka ryba jest soczysta, aromatyczna, no i co najważniejsze dla mnie to jest, że nie muszę jej w ogóle pilnować. Wkładam do rozgrzanego piekarnika i mogę zająć się przygotowaniem sałatki czy jakiegoś sosu. Jeśli lubisz fajne dania rybne, to podpowiem Ci, że na moim profilu na Patronite jest do pobrania taki bezpłatny e-book dla każdego mojego autorstwa pod tytułem 11 smacznych dań z łososia. Wystarczy, że zalogujesz się za darmo na Patronite i pobierzesz bez opłat moje e-booki. Jest ich tam około 200 przepisów w formacie PDF do pobrania i do odczytu, do włączenia na swoim smartfonie. Wśród dań z łososia znajdziesz m.in. takie dania jak grecka laguna, taniec w cytrynowym ogrodzie, czy też Królestwo Morskich Fal. Link do Patronite znajdziesz w opisie filmu, więc zachęcam Cię, wejdź sobie, sprawdź, potem po przesłuchaniu sobie kliknij i na tym Patronite możesz podziałać. Ale piekarnik to nie tylko danie główne, ponieważ uwielbiam piec domowe pieczywo. Chleb czy chrupiące bułeczki to coś, co zawsze cieszy domowników. Na moim blogu dodałem kiedyś taki przepis na smaczne domowe bułeczki i one są naprawdę rewelacyjne. Takie prosto z piekarnika to po prostu sama rozkosz dla podniebienia, taka chrupkość. A poza tym zapach piekącego się pieczywa w domu jest nie do zastąpienia.
Tutaj jeszcze podpowiem, że jeśli chcesz mieć świeże pieczywo chrupiące prosto z pieca, to możesz zaopatrzyć się w takie pakowane bułki gotowane do wypieku. No, sam czasami zaopatruję się w supermarkecie na takie wyjątkowe okoliczności, na przykład jak święta czy jakieś dłuższe weekendy, no, aby sprawić domownikom taką przyjemność, podając cieplutką bułkę na śniadaniu. W zasadzie to mają długi termin ważności, więc nie sprawia to trudności w przechowywaniu. Warto również wspomnieć o deserach. Piekarnik pozwala na przygotowanie naprawdę bardzo pysznych ciast, ciasteczek czy zapiekanek jakichś owocowych. Na przykład crumble z jabłkami i cynamonem to prosty i szybki deser, który zadowoli każdego łasucha. Podczas mojej pracy jako szef kuchni nauczyłem się, jak ważne jest planowanie i organizacja pracy. Wykorzystanie piekarnika po prostu pozwala na lepsze zarządzanie czasem, no i w ogóle wszystkimi zasobami w kuchni. Dzięki temu mogę jednocześnie przygotować kilka dań naraz, co jest naprawdę nieocenione, zwłaszcza gdy mam wielu gości lub na przykład obsługuję jakieś tam przyjęcie czy jakiś większy event. Pieczone dania są często zdrowsze, ponieważ po prostu wymagają mniej tłuszczu w przygotowaniu niż smażone. Chciałbym Cię zachęcić do eksperymentowania i odkrywania nowych przepisów. Na moim blogu kulinarnym szefa kuchni www.foodandtravels.eu znajdziesz wiele inspiracji i przepisów, które pomogą Ci w pełni wykorzystać możliwości piekarnika. Dzielę się tam swoimi doświadczeniami, takimi, gdzie poznaję różne kuchnie. No, to jest niesamowite, jak wiele potraw po prostu z różnych zakątków można przygotować właśnie w piekarniku. Chciałbym również wspomnieć o tym, jak piekarnik pomaga w przygotowaniu posiłków dla większej liczby osób. Kiedy organizuję przyjęcia, czy na przykład jakieś spotkania rodzinne w domu, piekarnik jest moim najlepszym przyjacielem i to jest super kumpel, na którym mogę polegać, ponieważ mogę w nim przygotować na przykład duże porcje zapiekanek, jakichś pieczeni czy pieczonych warzyw. No to znacznie ułatwia obsługę tych wszystkich gości. <clears throat> Tu w tym miejscu mogę Ci polecić mój podcast na YouTubie, który jakiś czas temu dodałem i on się cieszy taką dość dużą popularnością. Ma tam, nie wiem, 2 czy 3 tysiące odsłon pod tytułem Jak zrobić przyjęcie w domu. W tym podcaście piekarnik gra główną rolę i gorąco Ci polecam ten podcast, gdyż ma dobre opinie wśród słuchaczy i jeśli mnie subskrybujesz, to nie ominą Cię takie perełki ułatwiające kulinarne życie.
Czasem zdarza się, że wracam do domu po ciężkim dniu pracy i nie mam ochoty spędzać dużo czasu w kuchni. W zasadzie jestem daleki od tego, żeby tam wchodzić. No i w takich momentach piekarnik jest niezastąpiony. Wystarczy, że wsadzę do niego kawałek zamarynowanego mięsa, na przykład jakąś polędwiczkę wieprzową z ziołami, no i dosłownie po kilkunastu minutach mam gotowe danie. Do tego jakaś szybka sałatka lub warzywa z grillowej patelni, no to naprawdę pełnowartościowy, super fajny obiad. Chciałbym Cię zachęcić do wypróbowania moich przepisów i dzielenia się swoimi doświadczeniami. Gotowanie powinno sprawiać radość i być takim źródłem satysfakcji. Wykorzystując piekarnik, możesz uczynić ten proces jeszcze przyjemniejszym i takim mniej czasochłonnym. Na zakończenie chciałbym jeszcze podkreślić, że piekarnik to nie tylko urządzenie, ale przede wszystkim sprzymierzeniec w kuchni. Pozwala na kreatywność, na oszczędzenie czasu, na oszczędzenie energii. Jeśli jeszcze nie korzystasz z niego na co dzień, to po prostu spróbuj wprowadzić go do swojej takiej rutyny kuchennej. Jestem pewien, że szybko zauważysz różnicę. Dziękuję Ci za wspólnie spędzony czas i mam nadzieję, że moje wskazówki okażą się dla Ciebie przydatne. Zapraszam Cię do odwiedzenia mojego bloga www.foodandtravels.eu, gdzie znajdziesz więcej takich fajnych przepisów i różnych inspiracji. Zostaw suba, zostaw lajka i napisz w komentarzu kulinarni. Obserwuj mnie w mediach społecznościowych, znajdziesz mnie na Facebooku, Instagramie, TikToku, a także na YouTubie. Jeśli wpiszesz foodandtravels.eu, to na pewno mnie znajdziesz. Jak wygooglujesz, to również. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Słyszymy się w każdą środę o 21:30 na vlogu kulinarnym szefa kuchni foodandtravels.eu. Dołącz do kulinarnych podróży szefa kuchni. Cześć!